No i kto, proszę Państwa, uwierzy, że to jest Irlandia? Sam nie wierzę. Ale cóż, epoka lodowcowa nadchodzi. Jest też specjalna e, fryzura na tę pogodę. Także jakby ktoś nie widział, to teraz tak się wygląda. Pozdrawiam wszystkich oglądaczy. Patrzymy dalej na pogodę. No, jadę sobie wolno. Osobowym jadę. Eee, co tam ma napisane? trzydzieści na godzinę jadę. Tu jest w milach. Dobra. Się trochę zaśnieżyło. Może nawet więcej niż trochę. Wyłączam nagrywanie, bo trzeba wyprzedzić tych klientów. Nie będę jechał za nimi. trzydzieści na godzinę. Trochę szybciej chyba można. I to na razie. Do następnego razu.